Cześć wszystkim, witam wszystkich w nowym 2023 roku. Mam nadzieję, że wszyscy się po świętach zregenerowali, po Sylwestrze również. I co? No i normalnie wszyscy youtuberzy zaczynają ten 2023 rok od odcinka. Jakie są plany na przyszły rok, co zrobili, co zrobili w zeszłym roku. Nie jestem jeszcze youtuberem <laughs> jakimś znanym, więc my po prostu zaczniemy od roboty, czyli od powtórki materiału. Lecimy sobie dalej z tematem. Dla nas rok się skończy wtedy, kiedy zdacie egzamin ósmoklasisty, także my po prostu jedziemy z koksem, tak? Co tam dzisiaj będzie na lekcji? Dzisiaj będziemy mówili o figurach płaskich, o wielokątach i kole i okręgu. Także jakby nie przedłużając, lecimy z tematem dzisiejszej lekcji. Ok, zaczniemy sobie od okręgu i koła. Jaka jest różnica pomiędzy okręgiem i kołem? No tutaj już widzicie, ja to może powiększę trochę, żeby lepiej było Wam widzieć. O, może tak będzie ok. Dobra, i teraz czym różni się okrąg od koła? No przede wszystkim to okrąg to jest ta zewnętrzna część koła. Koło to jest cała powierzchnia, to jest jakby figura płaska, tak jak kwadrat, tak jak trójkąt i inne jakieś tam wielokąty. Natomiast okrąg to jest sam ten brzeg tego koła, czyli to jest tak naprawdę jakby zbiór punktów równo oddalonych od środka. No i tutaj jeżeli chodzi o okrąg, koło, to musimy znać kilka pojęć. Przede wszystkim środek, czyli ten punkt, który jest równo oddalony od wszystkich punktów na okręgu. Średnica to jest odcinek łączący dwa punkty na okręgu i przechodzący przez środek tego okręgu. Promień, odcinek łączący środek okręgu z jego punktem i do rysowania weźmiemy narzędzia. O. I oczywiście średnica jest dwa razy dłuższa niż promień, tak? Czyli promień może, że jak oznaczamy sobie, generalnie okrąg oznaczamy, jak chcemy sobie go oznaczyć, oznaczymy sobie go o, nie to, nie to, nie to, o, tak? I oznaczamy sobie tutaj środek, czyli S i promień R, tak? Czyli jeżeli znamy środek okręgu i promień, to jesteśmy w stanie sobie ten okrąg narysować, wyobrazić w jakikolwiek sposób, tak? Natomiast koło, tak jak powiedziałem, to jest figura płaska, tak jak trójkąt, kwadrat prostokąt i wszystkie inne wielokąty, jakie sobie tylko wyobrazimy. No i ostatnia rzecz to jest cięciwa. Cięciwa to jest odcinek łączący dwa punkty, ale nie przechodzący przez środek okręgu, tak? Czyli on może być krótszy. Oczywiście najdłuższą cięciwą jest średnica, bo to jest najdłuższy odcinek pomiędzy dwoma punktami, ten, który przechodzi przez środek okręgu. No i tu jeżeli chodzi o ten to okrąg, to chyba wszystko powiedziałem, nie będziemy tutaj więcej nic ten. A jakieś oznaczenia jeszcze oczywiście, no punkty oznaczamy dużymi literami, czyli środek zazwyczaj oznaczamy jako jakąś dużą literę, promień najczęściej oznaczamy jako małe r, czasami jako duże r, no i średnica to jest 2r, tak? Pamiętajmy o tym, że średnica to są dwa promienie. Ok. Następny element naszej dzisiejszej lekcji to są czworokąty. Czyli omówimy sobie tutaj cały schemat czworokątów, o jakich będziemy się uczyć. Te czworokąty dzielą się w pewien charakterystyczny sposób, mają swoje charakterystyczne cechy, które pozwalają im się jakby znaleźć w jakiejś tam grupie. No i pierwszą taką grupą czworokątów, którą się będziemy zajmować, to jest kwadrat. To jest jeden z najprostszych czworokątów. Jakie on ma cechy? Jakie cechy, jakie warunki musi spełniać czworokąt, żeby być kwadratem? No przede wszystkim boki kwadratu muszą być dokładnie takie same i one muszą być pod kątem prostym do siebie, tak? Wtedy mówimy, że mamy kwadrat, czyli kwadrat to jest czworokąt, który ma wszystkie boki równe, tak? I boki są pod kątem prostym do siebie, tak? Tu musimy powiedzieć jeszcze, jakie cechy. Przekątne tej samej długości, czyli przekątne tej samej długości, tak? I przecinają się w połowie pod kątem prostym, tak? To sobie tutaj oznaczymy może na tym drugim rysunku. O, czyli tu mamy przekątne. Przekątne zazwyczaj zaznaczamy literami E i F i one przecinają się w połowie. Czyli taki odcinek tutaj to jest 1 druga E, a tutaj jest 1 druga F. Tak? Czyli przecinają się w połowie i pod kątem prostym. To jest bardzo ważne, bo w zadaniach często się to wykorzystuje. Wzór na obwód 4 razy A, no bo mamy 4 boki A, więc 4 razy A to będzie nasz obwód i pole to jest A kwadrat, czyli A razy A.
To musicie znać, musicie oczywiście sobie pamiętać. Co dalej? Mamy jeszcze osie symetrii, które moglibyśmy sobie tutaj określić dla poszczególnych figur. Oś symetrii mamy w kwadracie 4, tak? Może tutaj spróbuję narysować, przerywana, czyli tu jest jedna, tu jest druga, ach, dobra, tak to raczej nie pójdzie. Może sobie spróbujemy tą linię narysować, tak, o. Tu jest jedna, tu jest druga, tu jest trzecia i tu jest czwarta. O osiach symetrii będziemy sobie też tam mówić później, więc w każdym razie ważne jest to, że ten kwadrat ma 4 osie symetrii. Czasami są o to pytania gdzieś tam w zadaniach. Dobra, co dalej? Kolejną figurą jest prostokąt. Prostokąt, czym prostokąt różni się od kwadratu? No tak, pierwsza rzecz to boki oczywiście też się pod kątem prostym, standardową, pod kątem prostym boki, natomiast nie każde boki są takie same, tak? Czyli mamy dwie pary boków, AA i BB, czyli naprzeciwko, boki leżące naprzeciwko siebie są takiej samej długości, ale różnej od tego. I teraz jaki mamy wzór na obwód, to będą oczywiście dwa boki A dodać dwa boki B. Pole prostokątu to jest A razy B. Tak? Osie symetrii mamy dwie. Może nie będę mówił jak, spróbujcie znaleźć, jak biegną w odróżnieniu od tego w kwadracie. Dobra. I przekątne nie przecinają się pod kątem prostym, czyli tu mamy jakiś kąt alfa, tu mamy kąt beta, ale przecinają się E, E i F, przecinają się w połowie. Tak? To też jest ważne, tak samo jak w kwadracie przekątne przecinają się w połowie i oczywiście są tej samej długości. Dobra. Kolejną figurą jest romb. Od razu sobie zapiszemy, aha, to może najpierw cechy, czyli tak, romb to jest taka figura, to jest tak zwany kopnięty kwadrat, czyli boki mamy dokładnie tej samej długości, ale kąt nie jest prosty, tak? Czyli jakbyśmy kopnęli tutaj ten kwadrat, on się trochę przechylił. I teraz tak, jaki jest wzór na pole rombu? Obwód oczywiście będzie 4a i pole to będzie a razy h. Tylko co to jest to h, tak? Więc zaznaczmy sobie jeszcze tylko h. H to jest oczywiście standardowo wysokość. Ok.
I tutaj H. Okay, wysokość, czyli pole takiego rombu możemy sobie policzyć ze wzoru A razy H. Mamy też przekątne E i F. Przekątne w rombie to jest bardzo ważne i bardzo często wykorzystywane w zadaniach. Przecinają się w połowie zawsze pod kątem prostym. Tak? I mamy tu jeszcze drugi wzór na pole z wykorzystaniem właśnie przekątnych, to jest E razy F podzielić na 2. Albo inny zapis, 1 druga E razy F. Tak? Czyli warto pamiętać, że mamy tutaj dwa wzory na pole. Czasami jeżeli mamy podane A i H, to możemy sobie policzyć tym wzorem, a jeżeli mamy podane przekątne, to nie ma problemu, nie musimy wyliczać tego A i H, wystarczą nam dwie przekątne i również możemy policzyć sobie wzór na romb. Ok. Czwartą podgrupą są równoległoboki. Równoległoboki to są takie kopnięte prostokąty, czyli podobne cechy. Tu mamy dwa boki A, dwa boki B, tylko nie są one przecięte pod kątem prostym. Obwód 2A dodać 2B klasycznie i pole to jest znowu tak samo jak i w rombie, czyli A razy H, ale co tutaj, aha, tu jeszcze ważne jest to, że pod kątem prostym oczywiście jest zawsze wysokość. I tutaj jest ważne to, że w równoległoboku nie zawsze przekątne przecinają się pod kątem prostym, tak? Tu znowu mamy E razy F i przecinają się nie pod kątem prostym. To jest ważne, bo często jest właśnie różnica taka, że tutaj mamy romb, a tu mamy równoległobok, więc z tej informacji w zadaniu musicie wiedzieć, jak te przekątne na przykład się względem siebie zachowują. Ale przecinają się w połowie, tak? To jest też ważna informacja, czyli że od punktu przecięcia do wierzchołka z każdej strony mamy jedną drugą tej przekątnej. Ok, to tak, równoległobok mamy. Coś tu jeszcze chciałem o równoległoboku powiedzieć. Taki rysunek mi został. Aha, kąty w równoległoboku. Dobra, jeżeli sobie oznaczymy te kąty tak, alfa, beta, tu jest alfa i tu jest beta, tak? Czyli kąty naprzeciwko siebie są takiej samej wartości, to jest jedna rzecz. I druga rzecz jest taka, że Suma sąsiadujących ze sobą kątów jest zawsze równa 180 stopni, tak? Czyli alfa plus beta to beta plus to alfa i tak dalej, tak dalej. Czyli wszystkie sąsiednie, jak sobie weźmiemy te dwa kąty, czy te dwa kąty, czy te dwa kąty, czy te dwa kąty, to zawsze ich suma jest alfa plus beta i zawsze to będzie 180 stopni, tak? To chciałem jeszcze powiedzieć właśnie. Bym zapomniał. Ok. To tyle. No i w zasadzie tam przedostatnią, ale tak naprawdę to praktycznie ostatnią figurą, którą będziemy tutaj omawiać, jeżeli chodzi o czworokąty. Dobra, przedostatnią, bo jeszcze będziemy jeden typ omawiać. To są trapezy i w trapezach, cechą trapezu jest to, że przynajmniej jedna para boków musi być do siebie równoległa. Tak jak w równoległoboku mamy tak, że dwie pary boków są równoległe do siebie, tak, czyli ten bok i ten bok są do siebie równoległe i ten bok i ten bok są do siebie równoległe, tak? Czyli mamy dwie pary boków równoległych i to jest cecha równoległoboku. Natomiast w trapezie jest tak, że wystarczy, że jedna para boków jest do siebie równoległa i to już mamy trapez, tak? I te dwa boki, które są do siebie równoległe, nazywamy podstawami, a te, które są nierównoległe, nazywamy ramionami, tak? I tutaj ramiona mamy, znaczy podstawy mamy dwie, A, B i to sobie nazwiemy C i D, tak? Czyli ramiona nazwiemy C i D, tu mamy wysokość. No i teraz obwód takiej figury, no to jest oczywiście A plus B plus C plus D, czyli suma wszystkich boków. Natomiast pole to jest A plus B przez 2 razy H. Tak, czyli suma podstaw, czyli tych równoległych boków do siebie, podzielone przez 2 razy wysokość i to jest wzór na pole trapezu. Co tutaj w trapezie jest ważne? Mamy tutaj przekątne narysowane, one nie zawsze są pod kątem prostym. Co więcej, nie zawsze są również, nie dzielą się w połowie, tak? Znaczy nie przecinają się w połowie. Przecinają się w połowie tylko w niektórych przypadkach, więc to nie jest taka cecha ogólna trapezu. Trzeba o tym pamiętać, że tu przekątne niekoniecznie muszą się przecinać w połowie. Dobra, co tutaj jeszcze chciałem powiedzieć? Aha, jeszcze kąty. Może spróbujemy zaznaczyć dobra, na tym. Jeżeli sobie nazwiemy kąty alfa, beta, gamma Delta, w drugą stronę jest chyba delta. Tak jest delta. To tutaj też mamy tą podobną zasadę co do równoległoboków, tak? Czyli że suma kątów, tylko suma kątów przy ramionach, tak? Czyli suma tych dwóch i tych dwóch zawsze jest 180, 180, dobrze mówię, tak? Czyli alfa plus beta równa się 180 stopni i gamma plus delta też równa się 180 stopni, tak? Pamiętajmy o tym, że tylko przy ramionach, tak? Nie w tą stronę to nie działa, tak? Czyli alfa plus gamma nie jest równe 180 stopni, nie zawsze, znaczy być może tak, może być tak, ale nie zawsze tak jest. Ok, coś jeszcze tutaj trzeba przy tych trapezach. Typy trapezów, możemy mieć trapezy, gdzie te podstawy oczywiście muszą być równoległe do siebie, natomiast ramiona nie są tej samej długości. Jeżeli są ramiona tej samej długości, to mówimy, że jest to trapez równoramienny. Równoramienny. Okay. No i może być też trapez prostokątny, tak? Czyli wtedy, kiedy jedno ramię jest pod kątem prostym do obu podstaw, to wtedy mówimy, że jest to trapez prostokątny. Okay. I ostatnia to jest deltoid, właśnie o tym mówiłem. Tutaj obwód. Obwód, aha, co to jest deltoid? To deltoid to jest taki czworokąt, który ma dwie pary boków równej długości, ale nie naprzeciwko siebie, tylko obok siebie, tak? Czyli ten bok jest równy temu bokowi, a ten bok jest równy temu bokowi. I ta figura, zwróćcie uwagę, że żadna para boków nie jest do siebie równoległa, więc to nie jest równoległobok, tylko wtedy mówimy, że to jest deltoid. Oczywiście obwód to będzie 2a dodać 2b, 2b. Natomiast mamy tutaj charakterystyczny wzór na pole, to będzie E razy F przez 2, tak? Czyli 1 druga E razy F. Okay. I dzięki temu możemy sobie policzyć. Aha, pod kątem prostym oczywiście te przekątne przecinają się pod kątem prostym. To, co jest ważne, to, że ta krótsza przekątna w tym wypadku, czyli to nasze E, dzieli się tutaj na połowę, czyli tutaj jest 1 druga E i tu jest 1 druga E, ale F nie dzieli się na połowę. Tak? Czyli trzeba pamiętać, że jedna przekątna dzieli się tutaj na połowę, a druga nie. I teraz podsumowując takie te czworokąty, to chciałbym Wam pokazać, o, nawet się zmieściłem tutaj, dobra.
Taki schemat czworokątów, bo wydaje mi się, że to jest ważne, żeby umieć sobie umiejscowić te wszystkie figury względem siebie, tak? Oczywiście główną grupą są czworokąty, czyli wszystkie te figury, o których mówiliśmy, zaliczają się do grupy czworokątów. Podgrupą czworokątów są trapezy, czyli te figury, które mają przynajmniej jedną parę boków równoległych. Podgrupą, zwróćcie uwagę, że podgrupą trapezów są wszystkie inne podgrupy, o których mówiliśmy, czyli na przykład podgrupa równoległoboki, tak? No bo trapezy muszą mieć tylko jeden bok równoległy, znaczy dwa boki równoległe do siebie, natomiast równoległoboki muszą mieć dwie pary boków równoległych, tak? Czyli są taką węższą grupą. Natomiast każdy równoległobok jest trapezem w takim wypadku. Więc wszystkie wzory, które znacie z trapezów, możecie zastosować również dla równoległoboków, prostokątów, kwadratów, rombów, wszystko jedno, tak? Bo wszystkie te figury są trapezami, tak? Oczywiście wybieramy zawsze najprostszy wzór, więc jak mamy kwadrat, no to wybieramy wzór na pole kwadratu, no po co się bawić <laughs> ze wzorem na pole trapezu, to licząc. Ale jest to możliwe, tak? To jest bardzo ważne, żeby mieć taką świadomość, że to jest możliwe, tak? No i pod grupą równoległoboków mamy prostokąty, kwadraty czy romby. Romby nie są kwadratami, tu też mówimy, że każdy prostokąt jest równoległobokiem, nie każdy równoległobok jest prostokątem. Każdy prostokąt nie jest kwadratem, ale każdy kwadrat jest prostokątem i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj widzicie po prawej stronie jeszcze są deltoidy, które są poza tą grupą trapezów, ponieważ one nie mają właśnie żadnych boków równoległych, a to oznacza, że nie są trapezami, ale są czworokątami. Oczywiście wszystkie te figury należą do czworokątów. Zwróćcie uwagę, że deltoidy to również kwadraty i romby. Tak? No bo romby i kwadraty mają te same pary boków obok siebie, tak? Więc one spełniają również warunki bycia deltoidem. Tak? To jest też takie ciekawe i charakterystyczne. Nie każdy na to zwraca uwagę, ale warto mieć taką świadomość, tak? Więc można by skorzystać ze wzoru na deltoidy, na przykład licząc kwadraty czy romby. Dobra. No i lecimy sobie dalej. No oczywiście czworokąty to nie są wszystkie figury dostępne. Mamy też różne inne wielokąty. Tak, zaczynaliśmy od trójkątów, później teraz właśnie przeszliśmy do czworokątów, ale oczywiście mamy pięcio-, sześciokąty, siedmiu i tak dalej, i tak dalej, n kąty, tak? I tutaj to, na co warto zwrócić uwagę, to że są takie figury w zasadzie w każdej ilości kątów, na które mówimy foremne, tak? Co znaczy foremne? Foremne to znaczy, że mają dokładnie takiej samej długości wszystkie boki i takie same kąty. Tak? Tu Trójkątem foremnym, tak, jest trójkąt równoboczny oczywiście. Czworokątem foremnym jest kwadrat. Mamy też pięciokąt foremny, sześciokąt foremny i tak dalej, i tak dalej. Także jeżeli w zadaniu będziecie powiedziane, że to jest na przykład sześciokąt foremny, to musicie o tym wiedzieć, musicie wiedzieć, że w takim wypadku jest to tego typu figura, tak? Która ma wszystkie boki równe i wszystkie kąty też takie same. I zazwyczaj tą ilość kątów oznaczamy sobie literką N. I tutaj jeszcze macie dwa takie proste wzory, z których czasami trzeba skorzystać w zadaniach, na liczbę przekątnych takich figur. Czyli mieliśmy już wyrażenie algebraiczne, więc bardzo łatwo będzie Wam odczytać takie wyrażenie n razy n minus 3, gdzie n to jest liczba kątów. No i żeby tak Wam uzmysłowić, jak się to liczy, załóżmy, że chcemy policzyć liczbę przekątnych dla dwunastokąta foremnego. Okay? Czyli nasze n jest równe 12. No to znając taki wzór, to wstawiamy sobie 12 razy 12 minus 3 i podzielić na 2. Równa się, oczywiście tu mamy mnożenie, więc możemy sobie skrócić. I tu wychodzi nam 6 razy 9, 12 minus 3 to jest 9, 6 razy 9, 54. Stąd wiemy, że taki wielokąt foremny, który ma 12 kątów, będzie miał 54 przekątne. No i czasami są takie zadania. I jest jeszcze wzór na wartość kąta takiej figury i tutaj też tylko wstawiamy sobie za n podaną liczbę i po prostu wyliczamy sobie tak, jakbyśmy chcieli. Możemy policzyć dla tego dwunastokąta, tak? Czyli liczba będzie 180 stopni minus 360 stopni podzielić na 12, czyli 180 stopni. 360 i 12 możemy sobie skrócić, to jest 30 i tu będzie minus 30 stopni, czyli będzie 150 stopni. I my wiemy w takim razie, że taki dwunastokąt foremny, to ten kąt tutaj to będzie właśnie ten kąt, który wyliczyliśmy, czyli on będzie miał dokładnie 150 stopni. Także warto pamiętać te wzory, bo łatwo wtedy można sobie poradzić z takimi zadaniami. I ostatnia cecha to, że liczba symetrii, osi symetrii takiej figury to jest n, czyli jeżeli dwunastokąt foremny, to znaczy, że ma 12 osi symetrii. Jak te osie przebiegają, to już jest kwestia danej figury, natomiast warto pamiętać o tym, że ilość ich jest równa n, czyli ilości ilości kątów w takiej figurze. Ok, i ostatni temat na dzisiejszą lekcję, bo jeżeli mówimy o figurach takich płaskich, geometrycznych, to musimy wiedzieć też, jak policzyć sobie ich powierzchnię, tak, w jednostkach, tak? Czasami musimy policzyć, nie wiem, pole jakiejś działki na przykład, tak, która ma wymiary tam 10 na 30 metrów, więc musimy wiedzieć, jak sobie te jednostki przeliczyć. No i teraz warto pamiętać, że na przykład 1 cm kwadratowy to jest 100 mm. Dlaczego tak jest? Bo 1 cm kwadratowy, i to jest ważna cecha, czyli ważna umiejętność, żeby sobie umieć przeliczać takie jednostki. Pamiętamy, że 1 cm kwadratowy to jest po prostu 1 cm razy 1 cm, tak? Bo kwadrat to oznacza, że mnożymy to samo przez siebie, tak? Dwa razy, czyli 1 cm razy 1 cm. I teraz każdy z tych centymetrów możemy sobie zamienić na milimetry, tak? Czyli 1 cm to jest 10 mm i drugi centymetr to jest 10 mm. W ten sposób zamieniliśmy sobie jednostkę centymetry na milimetry. 10 razy 10 to 100, a milimetr razy milimetr to jest milimetr kwadratowy. I w ten sposób bardzo łatwo można sobie zamienić każdą jednostkę, jaką tylko chcemy, na pozostałą. Trzeba o tym pamiętać, że po prostu każdą pojedynczą jednostkę w pierwszej potędze musimy zamienić, tak? Czyli 1 cm zamieniamy na 10 mm, albo 1 cm zamieniamy na 0,1 metra na przykład, tak? Więc i razy 0,01 metra. W tych powierzchniach, czy później w objętościach będziemy musieli pamiętać o tym, że każda z tych jednostek musimy ją zamienić osobno i dzięki temu dostajemy wtedy milimetry kwadratowe, centymetry kwadratowe i tak dalej. I tu jest jeszcze jedna jednostka, z którą wcześniej mogliście się nie spotkać, czyli ar. 1 ar to jest 100 metrów kwadratowych, czyli to jest takie 10 metrów na 10 metrów, tak? Najczęściej to się wykorzystuje przy powierzchniach działek właśnie, więc jak macie zadanie z działkami, jakieś tam pole uprawne o takich wymiarach, to trzeba o tym pamiętać, że często stosuje się tam jednostki ar albo hektar. Hektar to znaczy 100 arów, bo hekto to jest 100, czyli 100 arów, czyli wtedy to będzie 100 metrów na 100 metrów. Tak, to jest wtedy hektar. No i tutaj wystarczy tylko zamienić to na metry i ewentualnie później przeliczyć sobie jednostkę, jeżeli takową potrzebujemy. Okay? Dobra, no to co? To tyle na dzisiaj, jeżeli chodzi o teorię. Oczywiście zgodnie z jakimiś naszymi ustaleniami lecimy sobie teraz zadanka, także dzisiaj dostaniecie w grupie, oczywiście na naszej grupie na Facebooku dostaniecie zadania i dzisiaj przez cały ten tydzień będą zadania dotyczące właśnie wielokątów, kół i okręgu. Oczywiście wszystkich chętnych, którzy chcą się zapisać do tej grupy i dostawać takie zadania, to zapraszam do linka poniżej, tam będzie link w opisie do naszej grupy. Wystarczy wysłać zaproszenie i wtedy dołączę Was do grupy i również będziecie mogli korzystać z tych materiałów. No to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że ten nowy rok będzie dużo lepszy niż poprzedni, albo przynajmniej nie gorszy. No i co? I słyszymy się za tydzień. Trzymajcie się, hej.